Hejka, jestem Hania, dzisiaj jest dwudziestego siódmego maj, wtorek, a oto fragment Ewangelii na dziś. Teraz idę do tego, który mnie posłał. W tym fragmencie chodzi o to, że Jezus chciał nam przez to powiedzieć, że niedługo umrze i że dziwne też było to, że w ogóle się tego nie bał. I chodziło to o to, że on od początku wiedział, jaki jest plan Boga. Najpierw umrze, no będzie włożony do grobu i będzie kilka dni niestety rozpaczy. A później już po prostu zmartwychwstanie i będzie radość. Bo wiadomo, że kiedyś każdy z nas trafi do nieba. I no niestety pewnie niektórzy też będą za tym rozpaczać, ale kiedyś się z nimi na pewno jeszcze spotkamy. I challenge'em na dziś jest to, żeby pomodlić się po prostu za tych, którzy zmarli, albo po prostu za wszystkich, którzy dzisiaj umierają. Zostawcie suba i lajka. Pa!